Witam, kochani, bardzo serdecznie na kanale Sunlight Tarot. Tarocistka Fortuna się kłania. Dzisiaj horoskop tygodniowy dla znaków ognia, Barana, Lwa, Strzelca od 14 do 20 czerwca. Także zaczynamy od Barana. Baran, 14, 20 czerwiec. Myślę, moi drodzy, że u Was wszystko w porządku. Czujecie się zdrowi i bezpieczni, także zaczynamy. Ja co będę mogła, to wycisnę z tych kart dla Was, Tarota Lenormand, abyście mieli jak najwięcej wyjaśnienia. Karty Lenormand i, moi kochani, anielska odpowiedź dla Was na ten tydzień. Dobrze, kochani, zaczynamy od Tarota. Bardzo rodzinny poniedziałek, radość, szczęście, harmonia. Cóż chcieć więcej? We wtorek, moi kochani, rozmowa z kobietą, która przychodzi z wiadomością jakąś nagle, SMS, telefon, wiadomość. Także, moi drodzy, możecie się nie spodziewać, ale tutaj jakaś ważna wiadomość. Kochani, środa, czujecie się troszeczkę zablokowani, ale też sami straszycie się siebie w jakimś temacie. Może też być tak, że cały dzień w internecie spędzicie. Ale tu jest takie samo straszenie i blokowanie siebie niepotrzebnie. W czwartek wyjazd, wycieczka gdzieś dalej, wyruszacie. Będziecie może szukać niektórzy pracy, nowego mieszkania. Także tutaj jest rozglądanie się za nową drogą, ogólnie tak powiem, życiową. W piątek trochę zniecierpliwienia, może zranienia, ktoś Wam może coś powiedzieć i Was zrani to. Także uważajcie w piątek, aby nie wspominać zbytnio i też nie wdawać się w jakieś niepotrzebne dyskusje. W sobotę dobre finanse, poczujecie przypływ gotówki, ale będziecie oszczędni, będziecie chcieli tutaj na przykład posiedzieć w domu. W niedzielę uważajcie na osoby, które mogą coś knuć za waszymi plecami. Oszuści, złodzieje, ktoś może chcieć was tutaj na coś namówić finansowo. Także uważajcie na to. W Lenormand Tutaj karty nam pokazują, że dobre zdrowie, życie rodzinne, może być prezent, umowa do podpisania, kochani, i jakaś podróż, która będzie się tyczyła może nowej umowy, nowego kontraktu. Także tak to wygląda. Zdrowie. Zatoki mogą dokuczać. No też może boleć Was albo szyja, albo tu oczy. Pęcherz może powrócić, stara dolegliwość. Także na to zwróćcie uwagę. No i tutaj siedzący tryb życia, stawy kości. Kochani, wiadomo, nie dla wszystkich te aspekty, może to być częściowo, ale warto zwrócić uwagę zawsze na swoje zdrowie, mieć baczenie. No i tutaj anielska odpowiedź dla baranka. Wybierz nowy kierunek w tym tygodniu. Także taka dla Was odpowiedź. Dobrze, ja dziękuję serdecznie baranom i przechodzimy do lwa. Zobaczymy, co u lwa w tym tygodniu. Lew. Ja tylko przypomnę, od 14 do 20 czerwca. Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela. No i kochani, jeszcze tą anielską odpowiedź dla lwa. Dobrze, zaczynamy od tarota. Piątka kielichów, wspomnienia, refleksje, trochę smuteczku od poniedziałku. We wtorek, moi drodzy, no może będziecie w ten poniedziałek coś wspominać, czegoś żałować, no zaczęcie tygodnia, nie będzie się chciało jakoś tak bardzo pracować, tylko bardziej będziecie rozmyślać. A we wtorek dużo pracy, dużo obowiązków u lwa. Może być tak, że znajdziecie wieczorem czas na swoje hobby, ale dzień taki jest zabiegany, ja bym powiedziała. W środę, przepraszam, pomoc od kobiety, dobra rada, rozmowa. Będziecie potrzebowali pomocy, to ją uzyskacie, wy również możecie pomagać komuś. Odczujecie w czwartek dużo miłości, harmonii w rodzinie, w domu, będziecie szczęśliwi, nawet ze szczęścia tu możecie płakać. Niektóre samotne lwy mogą się zakochać w tym tygodniu, środa, czwartek, także tak. Bardzo piękny czwartek, środa również, w piątek harmonia w domu, szczęście, radość.
Sobota, kochani, wyjazd, jakaś delegacja, gdzieś wyruszycie, może w pracy, ale też zabiegany dzień, dużo wiadomości będzie do Was przychodziło, także szybko sobota zleci. No i w niedzielę Królowa Mieczy czeka na Was również. To jest rozmowa, myślę. To jest rozmowa z kimś, kto ma swoje zdanie. Czasem może być to kobieta trochę złośliwa, ale też możecie rozmawiać i możecie otrzymywać jakieś wskazówki. Może ktoś Was odwiedzi. Moi drodzy, Lenormand mówi o wsparciu, ale też, kochani, korzystajcie ze świeżego powietrza, na ile to jest możliwe. No i moi drodzy, możecie w tym tygodniu otrzymać bardzo ładny prezent. Kochani, jeśli sobie pomyśleliście jakieś pytanie, to w tym tygodniu dostaliście odpowiedź, że spełni się to w przeciągu roku. Także czekajcie, a macie tutaj spełnienie. Dla lwa to wszystko. Może w zdrowiu jeszcze powiem, na plecy uważajcie i alergie. To są główne dwa punkty. Także plecy i alergie. Ból pleców może dopaść. Pozdrawiam, życzę dużo zdrowia i teraz zapraszam Strzelca. Strzelec, tak? Od 14 do 20. Karty Tarota, Lenormand. I cóż, kochani, zaczynamy. Strzelec. Od razu 3. Strzelec. Strzelec. Cóż u strzelca? Anielska odpowiedź dla Was. U strzelca, kochani, poniedziałek bardzo dużo wsparcia. Ktoś Wam pomoże. Jest król kielichów, który wspiera, jest pomocny. Jeśli macie jakąś wizytę u lekarza czy rozmowę z kimś ważną, to będzie pomoc. Nawet przy załatwianiu jakichś spraw czasem to ktoś Was załatwi, czy poza kolejnością, czy coś takiego odczujecie, że ktoś jest, czuwa nad Wami i jest pomocny.
We wtorek, kochani, refleksje. Jest trochę myślenia, smutków, ale myślę, że możecie też żałować czegoś, kogoś. Jest taka refleksja we wtorek w życiu. W środę dużo planów macie, ale też nie będzie Wam się chciało tego wszystkiego wykonywać, a trzeba będzie. Także najchętniej byście poczytali, posiedzieli, bo pracować się nie będzie chciało. Obejrzelibyście jakiś film, może wieczorem właśnie znajdziecie czas na swoje hobby, swój relaks w środę. W czwartek dobre rozmowy z rodziną, harmonia, miłość. Ciekawy czwartek. W piątek, moi drodzy, no już energia rozmyślania znów, zawieszenia się. Trzeba będzie coś przemyśleć, na coś poczekać w życiu. Może Wy się będziecie zastanawiać nad czymś. Także zastanawiający ten piątek. W sobotę oszczędności duże, wszystko rutynowo jest planowane, bez większych spontanów. W niedzielę cesarzowa. Robicie coś dla siebie, wychodzicie gdzieś na zewnątrz, kochani, rozmawiacie, spotykacie się z pięknymi osobami, kobietami, kobietą może właśnie. Także kupujecie coś dla siebie. Tutaj jest na przykład rozmowa z koleżanką, kupno jakiegoś drobiazgu dla siebie. Moi drodzy, w zdrowiu plecy, korzonki, dolne partie kręgosłupa, nogi. Nogi mogą boleć, przemęczenie i, moi drodzy, może też alergie, problemy skórne. Kochani, Lenormand mówi o umowie, podróży i wiernych przyjacielach, przyjaciołach, przyjaciół macie i cieszcie się, moi drodzy, bo to jest wielkie szczęście w życiu mieć przyjaciół. No i oczywiście, moi drodzy, anielska podpowiedź tutaj romans. Romans, romans może być z samym sobą, pamiętajcie o tym. Możecie być dobrzy dla siebie, kupić sobie coś i cieszyć się życiem. Także, kochani, pozdrawiam bardzo serdecznie wszystkie strzelce i do usłyszenia.